Tor speedrowerowy, witamy bardzo serdecznie. Trzecia kolejka drużynowych Mistrzostw Polski 2017. Obok nas jak zwykle prezes toruńskiego klubu Krzysztof Niedzielski. Krzysztof, witam Cię serdecznie w nowym sezonie.
Również Przemku Cię witam, witam Państwa.
Nowy sezon rozpoczęliście bardzo dobrze. To jest trzeci mecz. Wiemy, że dwa mecze. Dziś to spotkanie ze Śląskiem Świętochłowice. Wcześniej wygrany mecz w Lesznie i z Ostrowem tutaj na własnym torze, także początek na razie macie udany. A słuchając innych ekspertów, nie tylko z Torunia, z Polski można powiedzieć, no jesteście uważani za głównego kandydata do złotego medalu.
No. Kandydatów do złota jest dużo, natomiast rozstrzygnie się to w walce na torze bezpośredniej. Zespół jest silny, zmotywowany, juniorzy bardzo dobrze przepracowali zimę. Myślę, że to jest silny punkt naszej drużyny.
No i przedstawmy składy. TSŻ Toruń, Bartosz Grabowski, Marcin Paradziński, Remigiusz Burkhardt, z czwórką Przemysław Binkowski, piątka Adam Bożejewicz, szóstka Szymon Tywczyński, siódemka Jakub Kościecha, ósemka Łukasz Marchlewski, dziewiątka Jarosław Szeps i dziesiątka Borys Wojciechowski. Śląsk Świętochłowice. Dwa zdania o tym zespole. To jest z poprzednich sezonów, z obecnego drużyna średnia, mocna, silna, utytułowana.
To jest drużyna, która się mieści w środku tabeli. W ubiegłym roku zdobyli brązowy medal rzutem na taśmę. Zespół solidny, aczkolwiek no nie ma wybitnych gwiazd.
Tak więc no, można postrzegać tutaj naszą drużynę jako głównych faworytów w tym akurat spotkaniu. Kacper Włodarz i Marcel Koskowski w drużynie Śląska Świętochłowice, natomiast gospodarzy reprezentują Szymon Tywczyński, Jakub Kościecha. No i wygląda na to, że już pierwszy bieg zakończy się rezultatem 7-1. Czy jeśli tutaj, tak, do 3, oczywiście 7-3 za miejsce. No może za szybko to powiedzieliśmy, bo Jakub Kościecha zanotował upadek. Tak więc 5-5.
5 do 5.
5-5 w pierwszym wyścigu. Jak tutaj czytaliśmy skład naszej drużyny, no to też głośno było o ważnym transferze zimą.
Tak, do drużyny pozyskaliśmy aktualnego mistrza świata Bartosza Grabowskiego, który przeszedł z Wiraża Ostrów i będzie reprezentował w tym sezonie klub toruński. Jednocześnie Bartosz odbywa służbę wojskową w Toruniu.
5-5 po pierwszym wyścigu. Można powiedzieć, Krzysztof, że macie też w drużynie nowy design. Zawodnicy wyglądają w nowych strojach, odświeżeni wizerunkowo. W drugim wyścigu Bartosz Grabowski, Marcin Paradziński to para gospodarzy. Tor drugi i czwarty odpowiednio Grabowski, Paradziński, tor pierwszy Piotr Kuder, tor trzeci Marcel Pronobis. No i taśma poszła w górę, wygląda ponownie na dobry start gospodarzy, ale mamy upadek w pierwszym wirażu, oczywiście będzie powtórka. Tak więc no, przygotowania widać do nowego sezonu również wizerunkowo dobrze wypadają.
Tak, troszkę design się zmienił. Bardziej promujemy miasto Toruń, które jest głównym sponsorem naszej drużyny. Zmieniliśmy oklejenie naszego samochodu klubowego. Pojawiły się banery promujące Toruń, miasto sportu. Także myślę, że zmiany idą w dobrym kierunku. Oby wyniki sportowe również o tym świadczyły.
Bartosz Grabowski, numer 1 w toruńskim zespole. Na razie przypomnijmy najważniejszy tytuł czy tytuły Bartosza.
No jest aktualny mistrz świata seniorów. Wcześniej zdobywał tytuły jeszcze jako junior, też był mistrzem Europy. Także bardzo utalentowany, zdolny młody zawodnik.
Na torze drugim ten właśnie wymieniony przed momentem nowy nabytek TSŻ-u Toruń i Marcin Paradziński na torze czwartym. Piotr Kuder tor pierwszy, Marcel Pronobis tor trzeci, Śląsk Świętochłowice, TSŻ Toruń po pierwszym wyścigu 5-5. Piotr Kuder, Bartosz Grabowski, Marcel Pronobis, no i Marcin Paradziński. Teraz udało się wystartować i para gospodarzy wygląda nam na dobrze ustawioną tutaj po starcie. Pewne zajęcie pierwszej i drugiej pozycji. No i, ale nie zapeszajmy, bo widzieliśmy, że może być defekt sprzętu, tak jak w typowym żużlu tutaj zdarzyła się taka typowa pana Jakubowi Kościesze. Nasz zawodnik zaliczył upadek, dojechał do mety w pierwszym wyścigu, ale zdobył jeden punkt. Teraz już chyba nie będzie niespodzianki. Marcin Paradziński 4 punkty, 3 Bartosz Grabowski.
Ciekawy wyścig, szczególnie, że była walka na torze, bezpośredni kontakt między zawodnikami.
Marek Pronobis i 2 punkty i 1 Piotr Kuder. Krzysztof, masz ochotę skomentować krótko ten bieg.
Tak, bardzo, bardzo ciekawy bieg. Walka na torze, zawodnicy mieli bezpośredni kontakt, który jest dozwolony przepisami. Można barkiem się odpychać, nie wolno tylko atakować łokciem.
7-3 w wyścigu drugim, tak więc mamy już 12-8. Po drugim biegu TSŻ Toruń obejmuje prowadzenie ze Śląskiem Świętochłowice. Prezes TSŻ-u powiedział nam, że siłą toruńskiego zespołu w tym sezonie powinni być, czy mają być juniorzy. Adam Bożejewicz, Szymon Tywczyński, tor pierwszy i trzeci gospodarze, tor drugi i czwarty odpowiednio Dawid Zając i Kacper Włodarz. Prezesie, dlaczego jeszcze raz juniorzy? Mamy doświadczonych czy utytułowanych po prostu?
Mamy doświadczonych, to jest ich już trzeci sezon i ci juniorzy okrzepli w jeździe, są silni. Myślę, że będą również w zawodach indywidualnych, parowych liczyli się w Polsce. A poza tym no, chcemy chociaż jednego wysłać na Mistrzostwa Świata do Australii.
No proszę, właśnie, najważniejsza impreza tegoroczna, Mistrzostwa Świata w Australii, juniorów czy seniorów tutaj mówimy.
Mistrzostwa Świata obejmują i wyścigi kobiet, i juniorów, i seniorów, i weteranów. No, kibice teraz tutaj
Adam Bożejewicz, Szymon Tywczyński, pierwszy i trzeci tor, drugi i czwarty Dawid Zając, Kacper Włodarz. 16-14 to już jest wyścig czwarty, rezultat spotkania 16-14, bo wyścig trzeci zakończony zwycięstwem Śląska Świętochłowice 6-4. Kamil Bielica przed Przemysławem Binkowskim, trzeci Kamil Bielaczek i czwarty Remigiusz Burchardt. No to mamy już drugie okrążenie biegu juniorskiego, tym razem wszystko ze startu.
Może jest seniorem. Juniorski był pierwszy.
Juniorski był pierwszy.
23-17 po czterech wyścigach w tym spotkaniu prowadzą gospodarze. Wyścig piąty, Jakub Kościecha na torze pierwszym, na trzecim Remigiusz Burkhardt. Gospodarze, goście Marcel Krzewkowski na torze drugim, na czwartym Kamil Bielica. No bardzo dobry start, wyraźnie lepszy od gości. Czy tutaj senior z juniorem będą współpracować na tyle dobrze, żeby gospodarze mogli przywieźć kolejny komplet punktów? Doświadczony zawodnik po stronie Śląska Świętochłowice, Bielica, będzie atakował tutaj, próbował wyprzedzić Marcela Krzewkowskiego. Jakub Kościecha i Remigiusz Burchardt na czele. No a teraz jednak Bielica wychodzi na drugie miejsce na ostatnim wirażu. Mały błąd naszego zawodnika. No i ostatecznie na pierwszym miejscu Remigiusz Burchardt, Bielica na drugim, na trzecim Jakub Kościecha i na torze i na miejscu czwartym Marcel Krzewkowski. Aura nas tutaj nie rozpieszcza podczas trzeciej kolejki drużynowych Mistrzostw Polski w speedrowerze. To zapytamy w takim razie, zasada tak jak w klasycznym żużlu, jeśli na przykład rozpętałaby się tutaj niesamowita ulewa, to połowa wyścigów do zaliczenia meczu jest?
Tak, jeżeli objedziemy 8 wyścigów, to mecz będzie uznany za rozegrany i wynik, który wówczas będzie liczony.
No a mamy 16 wyścigów, a w tym momencie wyścig szósty na torze drugim i czwartym gospodarze Marcin Paradziński i Adam Bożejewicz. Natomiast tutaj Kamil Bielaczek, Daniel Zając i Marek Pronobis mają reprezentować drużynę Śląska Świętochłowice w tym wyścigu. W ostatniej chwili rzutem na taśmę Śląsk Świętochłowice w poprzednim sezonie zdobywa brązowy medal. Bardzo ciekawa końcówka była poprzedniego sezonu. Przypominamy sobie też ostatni mecz, ostatnia kolejka miała decydować o złotym, ewentualnie srebrnym medalu TSŻ Toruń.
No tak rzeczywiście było. Chłopcy zrobili co mogli, bo ostatni mecz na wyjeździe wygrali. Czekaliśmy na rozstrzygnięcia z Ostrowa. No niestety silny zespół, mistrz Polski jeszcze wówczas urzędujący nie sprostał zawodnikom z Częstochowy i przez to TSŻ miał srebrny medal. Częstochowa po wielu latach zdobyła Mistrzostwo Polski.
Spoglądamy teraz na jeszcze raz wyścig szósty, tor w Toruniu, speedrowerowy.
Trzecia kolejka drużynowych Mistrzostw Polski. Śląsk Świętochłowice na razie przegrywa z TSŻ-em 21-29. No i Marcin Paradziński, Adam Bożejewicz, tor drugi, tor czwarty. Gospodarze pierwszy i trzeci Marek Pronobis, Dawid Zając. Czyżby teraz na prowadzeniu będziemy mieli zawodnika Śląska Świętochłowice i Bożejewicz i Marcin Paradziński rzucili się tam w pościg za swoim rywalem, ale Marcin Paradziński jeszcze bardzo mocno musi tutaj uważać, bo ta trzecia pozycja jest również zagrożona. Stawka nam się w tej chwili już delikatnie rozjechała. Chyba będzie rezultat remisowy 5-5.
6-4. Nie, 5-5.
No i tak nam to się kończy. 34-26 po 6 wyścigach. W siódmym gospodarze Bartosz Grabowski i Przemysław Binkowski. W zasadzie odwrotnej kolejności powinniśmy tutaj powiedzieć. Przemysław Binkowski na torze drugim, na czwartym Bartosz Grabowski, na pierwszym Kamil Bielaczek, na trzecim Piotr Kuder. To para Śląska Świętochłowice. Silna para toruńska, Krzysztof, teraz.
Tak, silna, bo Bartosz Grabowski i Przemysław Binkowski, bardzo doświadczony zawodnik, który zapowiada, że to jest jego ostatni sezon na torze. Zobaczymy, czy zmieni decyzję. Od wielu lat już startuje, to jest jeden z najlepszych w historii klubu zawodników. Mistrz Europy, drużynowy złoty medalista Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. Także widać po wyniku biegu, że doświadczona para.
No tak, Bartosz Grabowski, indywidualny mistrz świata. No, trudno, żeby nie zdobywał punktów, a Przemka Binkowskiego pamiętamy od wielu lat ścigającego się tutaj, zdobywającego punkty dla toruńskiej drużyny. No i mamy rezultat kolejny, trzeci w tym meczu, tak? Wyścig podwójnie wygrany przez parę gospodarzy. Bartosz Grabowski 4 punkty, Przemysław Binkowski 3, Kamil Bielaczek na miejscu trzecim, na czwartym Piotr Kuder, 7-3 wygrywa para gospodarzy, 41-29 już prowadzi TSŻ Toruń. No to po raz drugi w tym meczu patrzymy na juniorów. Pierwszy w zasadzie miał się zakończyć podwójnym zwycięstwem gospodarzy, gdyby nie defekt Jakuba Kościechy. Jakub Kościecha i Szymon Tywczyński już w tym momencie na prowadzeniu. No chyba Lekki błąd po prostu techniczny w jeździe zawodnika Śląska Świętochłowice. Noga spadła z pedału, więc zabrakło oczywiście tej mocy na starcie. No i tutaj Marcel Krzewkowski jeszcze ewentualnie próbuje dogonić parę gospodarzy. No, całkiem, całkiem blisko, ale jednak wydaje się, że Tywczyński i Jakub Kościecha tutaj niezagrożeni zupełnie. Ostatni wiraż, no naciskał do końca, ale kolejne podwójne zwycięstwo toruńskiej pary. Jakub Kościecha już tym razem na niezdefektowanym rowerze. Wszystko w porządku, na miejscu pierwszym. Tywczyński drugi, Krzewkowski na miejscu trzecim i Kacper Włodarz dojeżdża na miejscu czwartym. 7 do 1, no to już mamy 7 do 3 oczywiście. 48 do 32. Rezultat tego spotkania na półmetku po ósmym wyścigu. Dwa wygrane biegi przez gości i troszeczkę wynik znowu się spłaszczył. 60 do 49, a wygrane biegi 7 do 2 i 6 do 4. Wyścig 10 i 11 wygrywają pary Śląska Świętochłowice. No i 60 do 49 teraz bieg numer 12. Powoli zbliżamy się do finału. Tor drugi i czwarty gospodarze Adam Bożejewicz i Szymon Tywczyński. Bożejewicz już na pierwszym miejscu, Tywczyński na trzecim. Po takich dwóch biegach zastoju, można powiedzieć. Kilka błędów gospodarzy, sporo animuszu, przewrotki, wykluczenia i dwa biegi w rezultacie wygrane przez Śląsk Świętochłowice. Teraz na miejscu drugim Kamil Bielica ze Śląska Świętochłowice, trzeci jest Tywczyński, prowadzi Adam Bożejewicz. No i wygrany bieg 6 do 4. Bożejewicz, Bielica, Tywczyński i Marcel Krzewkowski na miejscu czwartym. Tak więc 6 do 4 dla gospodarzy, 66 do 53 TSŻ Toruń prowadzi ze Śląskiem Świętochłowice po 12 wyścigach. Wyścig 13 i para gospodarzy tutaj. Przemysław Binkowski na torze pierwszym, na trzecim Łukasz Marchlewski.
Goście w tym biegu Marek Pronobis na torze drugim, na czwartym Dawid Zając. Tak to mieliśmy w programie. Na razie, prezesie, zadowolenie jest z na razie przebiegu tego meczu?
No, trudne warunki torowe są, ale można powiedzieć, że przewaga 13 punktów jest przewagą bezpieczną. Oczywiście tutaj zależy nam, żeby wygrać jak największą ilością punktów. Przed nami rewanż na Śląsku, a liczy się też punkt bonusowy.
No i będziemy mieli powtórkę oczywiście, takie starcie na pierwszym wirażu to zawsze powtórka w speedrowerze. Marcin Paradziński, Adam Bożejewicz, tor pierwszy i trzeci gospodarze, Bas i Dawid Zając, tor drugi i czwarty. No i niełatwo tu będzie ograć Dawida Basa. Naprawdę czwarty start i czwarte prowadzenie zawodnika, który jest w programie wpisany po stronie Śląska Świętochłowice na pozycji rezerwowego. Oklaski, wyraźna przewaga, świetnie czuje się dzisiaj na tym torze Dawid Bas. Na miejscu drugim Marcin Paradziński, Adam Bożejewicz na trzecim i Dawid Zając na czwartym. Ułoży nam się to na remis. No ale jeszcze jeden bieg tak na potwierdzenie zwycięstwa toruńskiej drużyny. Brawa, Dawid Bas w tym momencie notuje już czwartą czwórkę na swoim koncie w speedrowerze. Przypomnijmy, za pierwsze miejsce 4 punkty, za drugie 3, później 2 i 1 punkt. Tak więc 5-5 remisowo jest 74-65 przed dwoma biegami nominowanymi prowadzi TSŻ ze Śląskiem Świętochłowice. Pierwszy z wyścigów nominowanych Przemysław Binkowski, Bartosz Grabowski, zawodnicy TSŻ-u Toruń. No i znowu mamy tego niepokonanego na razie w drużynie Śląska Świętochłowice, Dawid Bas na torze pierwszym. Czy i tym razem zdoła się wysforować na pierwsze miejsce? No jest, Dawid Bas znowu prowadzi. Drugi Przemysław Binkowski, trzeci Bartosz Grabowski. No i Marek Pronobis na miejscu czwartym, 5-5. Niesamowita dyspozycja Dawida Basa w tym spotkaniu.
Za bardzo Przemek nie wygłupia się. Przemek, spokojnie.
Drugie miejsce Przemysława Binkowskiego. Bartosz Grabowski już widzi, że tutaj nie zdoła wywalczyć więcej niż 2 punktów za trzecie miejsce. No i remis 5-5, co oznacza, że ten mecz już jest wygrany. 78 punktów po stronie gospodarzy, 70 po stronie gości, no ale do tych 8 punktów przydałoby się jeszcze coś dołożyć w biegu ostatnim, 16. Czekamy na stawkę zawodników. Ostatni bieg tego spotkania, trzecia kolejka drużynowych Mistrzostw Polski w speedrowerze, 78-70, czysty start i prowadzenie na razie 6-4 gospodarzy. Walczy tam między dwójką Świętochłowiczan jeszcze Adam Bożejewicz. Na prowadzeniu tymczasem Remigiusz Burchardt z wyraźną przewagą. Tutaj niezagrożenie powinien zwyciężyć w tym wyścigu Kamil Bielica z Śląska Świętochłowice na miejscu drugim. No i ta walka o trzecie miejsce chyba też nam się nieco uspokoiła. Dawid Zając na miejscu czwartym. Ostatnie okrążenie 6-4. Rezultat tego spotkania 84-74. 84-74. Taki wynik tego meczu. Już możemy powiedzieć, że niepokonanym zawodnikiem tego spotkania był rezerwowy Śląska Świętochłowice Dawid Bas, który zdobył 20 punktów. Natomiast tutaj Adam Bożejewicz na koniec dorzuca nam dwójkę, no i ma 11 punktów. Zwyciężył Remigiusz Burkhardt, 14 punktów obok Szymona Tyczyńskiego. Najwięcej punktów dla toruńskiej drużyny, bo Szymon Tyczyński zdobył tych punktów indywidualnie 13. No i krótkie podsumowanie, bo to trzecia kolejka, trzecie zwycięstwo toruńskiej drużyny. Na razie początek, można powiedzieć, bardzo dobry, jak nie wyśmienity.
Oczywiście należy być zadowolonym z wyniku. To trzecie zwycięstwo, dotychczas też niepokonaną drużyną. Solidna zaliczka, 10 punktów. Myślę, że drużyna podbudowana na kolejny mecz w Żołędowie pojedzie z wolą zwycięstwa.
Pogoda nas dzisiaj nie rozpieszczała, ale myślę, że przy okazji kolejnych spotkań ligowych na toruńskim torze speedrowerowym możemy spokojnie zaprosić fanów tej dyscypliny. Przy okazji miło spędzić czas na świeżym powietrzu. Dziś dziękujemy już za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.